Z poczynionych przez prokuraturę rejonową w Łowiczu ustaleń wynika, że dwudziestego trzeciego stycznia bieżącego roku około godziny dziewiątej trzydzieści Cezary S. przyszedł do gabinetu fryzjersko-kosmetycznego znajdującego się przy ulicy Podrzecznej w Łowiczu, którego właścicielką była jego była żona Małgorzata S. Podejrzany po wejściu do wnętrza pomieszczenia wyciągnął nóż, który wcześniej w tym celu zabrał z domu i zaczął zadawać ciosy pokrzywdzonej, która wybiegła na zewnątrz. Jednakże sprawca dogonił ją i zadawał kolejne uderzenia nożem. W tym także w czasie, kiedy już upadła na ziemię. Przeprowadzone oględziny zwłok doprowadziły do ujawnienia na ciele ofiary ponad dwudziestu ciosów zadanych w szyję, klatkę piersiową i brzuch. Dwaj świadkowie zdarzenia zaczęli zbliżać się do sprawcy, krzycząc i próbując go powstrzymać. Wówczas zaczął on się oddalać, idąc ulicą. Jeden ze świadków poszedł za nim, drugi natomiast starał udzielić się pomocy pokrzywdzonej. Wezwane zostało pogotowie. Niestety kobieta zmarła. Cezarowi, Cezaremu S. przedstawiono zarzut zabójstwa byłej żony. Grozi mu nawet kara dożywotniego pozbawienia wolności. Podczas przesłuchania w charakterze podejrzanego przyznał się do przedstawionego zarzutu, złożył wyjaśnienia, z których wynika, że tłem konfliktów, jakie istniały między nim a żoną, było przede wszystkim niechciane rozstanie. Przypomnijmy, że w grudniu ubiegłego roku uprawomocniło się orzeczenie rozwodowe. Toczyły się również procesy dotyczące podziału majątku. Z relacji mężczyzny wynika, że krytycznego dnia spotkał byłą żonę przypadkowo na ulicy. Był wówczas na przejściu dla pieszych. Kobieta jechała samochodem. Widok ten spowodował, wprowadził go w zdenerwowanie. Poszedł do domu, zostawił zakupy, zabrał nóż, z którym następnie udał się do prowadzonego przez kobietę salonu kosmetycznego. Na wniosek prokuratury rejonowej w Łowiczu podejrzany został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Trwa postępowanie dowodowe w tej sprawie. Zlecone zostaną badania sądowo-psychiatryczne podejrzanego.